Agit Kabayel jest Turkiem, tak? A Polska w XVII wieku walczyła z Turkami i właśnie husaria pokonywała ogromne jakby ilości Turków, bo chociażby w bitwie pod Chodowem w ilości 400 byliśmy w stanie obronić się przed 40 tysiącami Turków, tak? Więc no, liczę na to, że będzie powtórka historyczna.
Kanał To Jest Boks jest sponsorowany przez grupę Kocham Góry. Hotele, w których wypoczniesz aktywnie.
To jest boks, a razem z nami Damian Knyba, tuż przed jedną z najważniejszych walk, a może najważniejszą walką w swoim życiu o tymczasowe Mistrzostwo Świata. Powiedz, jak się czujesz, jak idą przygotowania i czy jest szansa na niespodziankę, bo jednak dla pięściarskiego świata to byłaby niespodzianka, gdybyś z Kabayelem wygrał.
No, czuję się naprawdę na maksa dobrze, jestem mega zmotywowany, każdego dnia ciężko trenuję. No, wszystko idzie jak na razie idealnie, zgodnie z planem, także no, już zrobiłem duży progres do tej walki, no i zobaczycie mnie w najlepszej wersji, jakiej kiedykolwiek byłem i ja wierzę w to, że wygram tą walkę i zaszokujemy świat.
Przygotowania odbywają się w Polsce, a było wiele przygotowań, które odbywało się za granicą. Skąd taka decyzja i czy to jest miejsce, które jest optymalne, czy może to są kwestie bardziej finansowe, czy jakieś inne prywatne?
No powiem szczerze, przede wszystkim do tej walki najbardziej kluczowe będzie takie przygotowanie fizyczne. No Agit Kabayel jest przede wszystkim zawodnikiem, który wygrywa tak fizycznie ze swoimi rywalami, ma mega mocną kondycję, mocno bije, cały czas idzie do przodu, trzyma presję, więc tutaj na pewno to będzie bardzo, bardzo kluczowe, a no w Polsce jestem w stanie się dużo lepiej przygotować fizycznie, jeżeli o to chodzi. No mam tutaj wszystko idealnie jakby, mam wszystko dopięte na ostatni guzik, tak, mam i fizjoterapeutów, i od tych trenerów od motoryki, wszystko mam na miejscu, jest naprawdę dużo lepiej wszystko zapewnione niż mam w Stanach, tak, więc no fizycznie na pewno dużo lepiej się przygotuję, a jeżeli chodzi o przygotowanie techniczne, to jak najbardziej mam też pomoc tutaj Shona George'a, on wszystko mi podpowie w razie co, mam z nim cały czas kontakt, no tutaj trener Wilczewski bardzo dobrze przygotowuje właśnie pod takim kątem fizycznym, także no tutaj dużo lepiej jednak wychodziło to przygotowanie w Polsce i dlatego tak się zdecydowaliśmy na to.
No tak, bo czasem ludzie trochę romantyzują te Stany, no nie? Że no, chociażby Tomek Adamek zawsze wspominał o tym, że jak ktoś chce osiągnąć sukces, musi wyjechać do Stanów. I faktycznie, jeżeli chodzi o bazę sparring partnerów, no to chyba nie ma porównania. Jest też wielu trenerów, którzy naprawdę są nieźli. No ale to też raz, że dostęp do tych trenerów i do tego poziomu i do takiego zaangażowania tych trenerów jest cięższy. A dwa, że tak jak mówisz, to te chociażby przygotowania fizyczne czy takie inne aspekty jeszcze wcale tak nie są posunięte tam w Stanach.
No szczerze uważam, no na pewno potencjał Stanów jest lepszy, tak, bo są lepsi zawodnicy, lepsi trenerzy i tak dalej, tylko że no nie każdy jest w stanie takie warunki sobie zapewnić dobre, jak chociażby tutaj w Polsce. No ja nie mam na przykład takich dużych znajomości, nie jestem w stanie wszystko idealnie tak zapewnić sobie, jak mam tutaj w Polsce.
Czyli czy dietę, czy właśnie jakieś profesjonalne przygotowanie fizyczne?
No tak. Do tego jedzenie na przykład jest dużo gorszej jakości w Stanach niestety i jest naprawdę duży problem, jeżeli chodzi o w ogóle no, o tą jakość jedzenia, tak, więc z tym na pewno jest dużo większy problem, a no tutaj naprawdę w Polsce jestem w stanie sobie wszystko idealnie zapewnić i to nie jest tak, jak dużo osób myśli, że nie wiem, będąc w Stanach, że sama jakby aura, będąc w Stanach jakaś daje nam jakieś, nie wiem, plus 10 do boksowania, no to tak nie działa <laughs> akurat, nie? Więc na pewno potencjał Stanów jest większy, ale jeżeli chodzi o tych sparring partnerów, no to no ja na przykład też musiałem płacić sparring partnerów, żeby sobie sprowadzić i tak dalej. Jeżeli chodzi na przykład pod kątem takiego Agita Kabayela, no to on nie ma jakiegoś mega skomplikowanego stylu, więc tutaj w Europie nie będzie problemu ze sprowadzeniem sparring partnerów. Wiadomo, jakbym miał jakiegoś zawodnika, który ma bardzo skomplikowany jakiś styl rzadki, na pewno dużo łatwiej byłoby jednak sparring partnerów tam sprowadzić takich odpowiednich pod niego jakby w Stanach, tak? Więc wszystko, myślę, zależy od rywala, a tym bardziej kolejna sprawa, że no, walka jest blisko Polski, tak? Więc no, nie będzie żadnego problemu z zaklimatyzowaniem się i tak dalej, więc no tutaj zdecydowanie lepiej pod tą walkę będzie przygotować się w Polsce.
Dużo osób mówi o tym, że to jest dla ciebie przeskok w tej jakości rywali, chociaż tych rywali miałeś całkiem niezłych jak na ten etap swojej kariery. Czy jest wielki przeskok, jeżeli chodzi o nawet gdybyś porównał do swoich sparring partnerów, czy może miałeś sparring partnerów, którzy byli według ciebie nawet lepsi niż ten obecny rywal?
No, jeżeli chodzi o sparring partnerów, to miałem oczywiście lepszych, bo sparowałem chociażby z Aleksandrem Usykiem, ale jeżeli chodzi o zawodników, no oczywiście, że przeskok jest ogromny, ale myślę, że każdy, kto chce wejść na najwyższy poziom, to prędzej czy później przychodzi właśnie taki moment, że trzeba wziąć taką ryzykowną walkę. No tutaj tym bardziej jest właśnie na wyjeździe i tak dalej, więc na pewno jest to pewnego rodzaju utrudnienie. No ale cóż, ja wiem, dokąd zmierzam i podjąłem to ryzyko. Ja wierzę, że wygram i znokautuję Agita Kabayela, taki jest plan. No i co, no, pokażę wam wszystkim 10 stycznia, na co mnie stać.
Poczułeś już trochę tą atmosferkę podczas tego face to face, podczas tego spotkania medialnego, no bo fajnie to było zorganizowane, że już tyle przed walką, takie duże wydarzenie. Wygląda na to, że to będzie wszystko odbywało się z pompą. Czy poczułeś, że no, o, jestem już na tym światowym poziomie dzisiaj?
Szczerze, ja podchodzę do wszystkiego tak z chłodną głową. Dla mnie to jest sport, także nie traktuję tego jakoś tam prywatnie. Tym bardziej tutaj Agit Kabayel no, jest takim zawodnikiem z klasą, nie robi żadnego tam trash talkingu ani nic, to podchodzi do rywala z szacunkiem. Także no, jeżeli chodzi o to, to no nie, podchodzę jakby z chłodną głową do tego.
Husar Mentality, masz taką fajną koszulkę, powiedz, czy zamierzasz właśnie wlecieć jak husarze w niego i skończyć to szybko i mocno, bez specjalnych obrażeń, czy jednak tutaj będzie bardziej taktyka?
No tutaj mogę zahaczyć o ciekawy właśnie wątek historyczny, bo Agit Kabayel jest Turkiem, tak? A właśnie Polska w XVII wieku walczyła z Turkami i właśnie husaria no, pokonywała ogromne jakby ilości Turków, bo chociażby w bitwie pod Chodowem w ilości 400 byliśmy w stanie obronić się przed 40 tysiącami Turków, tak? Więc to były takie polskie Termopile, także no, liczę na to, że będzie powtórka historyczna.
Też na to liczę. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę. Mam nadzieję, że te treningi, które dzisiaj miałem okazję obserwować, zaprocentują i że będziemy widzieć z punktu widzenia światowego niespodziankę, a naszych kibiców nie niespodziankę, tylko potwierdzenie tego, że jesteś naszą nadzieją i przyszłym mistrzem świata. Dzięki.
Dziękuję bardzo za wywiad i zapraszam wszystkich do oglądania 10 stycznia.
Podobało się wideo? Zasubskrybuj kanał. To jest Boks sponsoruje grupa Kocham Góry. Połączenie pasji do natury ze strategią inwestycyjną.